Wierzy pan w ten kraj nasz wspaniały?
Zaczynam wątpić.
Dlaczego?
Dlatego, że prawo nie jest równe dla wszystkich obywateli.
Pracowałem tu 3 lata przy tej budowie. Mieszkałem w ten czas nie blisko zakładu, dojeżdżałem. Wstawałem rano o godzinie 4, przyjeżdżałem do Katowic, była 5, przyjeżdżałem do zakładu, pracowałem 8 godzin w zakładzie. Po pracy prędko, prędko szedłem na budowę. Pracowałem do godziny 18 albo 19. Przyjeżdżałem do domu, to była 21. I po prostu dzieci po prostu mnie nawet nie znały, bo w tym czasie, kiedy ja wstawałem, to dzieci spały, a jak przyjeżdżałem, też spały, bo były małe.
Mówi się o tym, że trzeba będzie zabezpieczyć te roszczenia dla właścicieli, którzy kiedyś nie mieli nic wspólnego w wielu przypadkach z zakładami pracy, a stali się raptem za niewielkie sumy symboliczne tymi właścicielami. Nie budowali tych mieszkań, to wy byliście państwo tymi osobami, które odkładały w różnego rodzaju funduszach, odpisy funduszów, a niektórzy nawet czynnie uczestniczyli w tak zwanym patronackim budownictwie, prawda, w zakładach pracy. Takie również były sytuacje. I dziś się wywłaszczyło i waszą pracę, wasz dorobek plus mieszkanie jako towar niestety. Tak się traktuje, a mieszkanie dla państwa nie jest towarem, bo wmawiać się próbuje, że własność, no to było państwowe, dobrze, że teraz urynkowiono, prawda? Ale proszę państwa, własność w Polsce jest traktowana jako świętość, żebyście mieli tego świadomość. Ale wam i wszystkim utrudnia się dojście do tej własności.
W Silesii pracowałem 30 lat na różnych stanowiskach, przeważnie jako mistrz zmianowy.
A wy żeście zostali sprzedani, bo pan notariusz i osoby, które z nim spisywały akt, nie ujawniły, że na nieruchomości przy jakiejś tam Szczecińskiej mieszka jakaś tam Jaworska i ona tam żyje, ma mieszkanie do tego. Kodeks cywilny. Prawa do nieruchomości. Nie własność, tylko prawa. Jak ktoś operuje prawem własności, no to Skarb Państwa, zgoda, prawidłowo. To powinien napisać, że on operuje taką nieruchomością, na przykład przy Szczecińskiej, ale z tym prawem własności jest związane prawo wynajmu czy inne prawo na korzyść tej pani, pani, pana.
I w tym momencie
Pracowałem 41 lat w zakładzie.
Na stanowisku?
Na stanowisku różnego, przeważnie zlewacza i wytapiacza, a później w mechanicznym.
Więc, szanowni państwo, wszelkie projekty ustaw, które są procedowane w podkomisji nadzwyczajnej, która w naszym przekonaniu okazała się skandalem wręcz, powiem za chwileczkę dlaczego, rzeczywiście nie do końca spełnią Państwa oczekiwania, ponieważ niestety rządzący uważają, że trzeba w pierwszej kolejności zapewnić roszczenia, nieważne w jaki sposób te osoby stały się właścicielami, właśnie tych osób. Osób, które dzisiaj są właścicielami was nawet, prawda? Wy jesteście niestety, ale traktowani jako niechciany dodatek do mieszkań, jako towar. I trzeba powiedzieć wprost, XXI wiek, środek Europy i handel żywym towarem się odbywa.
A teraz może krótko powiemy, co się działo 21 właśnie w Warszawie. Przeżyliśmy szok, chyba wszyscy. Byłam ja, była pani Roguska, był pan Janusz Tarasiewicz. Wszyscy chyba przeżyliśmy szok, to co się stało 21 stycznia w Warszawie. Więc widzimy, że nie ma dobrej woli znikąd, żeby jakąkolwiek ustawę nam wprowadzić. Jest przepychanka, jest czasotrwanie, podkładanie jakichś poprawek do projektów, które są nic nieznaczące. My się z tym nie zgadzamy i właśnie z tego powodu dziś postanowiliśmy, ja cały czas zawsze mówiłam, że musimy się jednoczyć, cały czas jak pamiętacie były spotkania, to ja zawsze mówiłam, że musimy zjednoczyć się ze wszystkimi.
Nie, ja pracowałem na tym, przy budowie tego domu, a następnie wpłaciłem kaucję. Kaucja wtedy wynosiła chyba trzykrotną pensję wypłaty miesięcznej.
No i pozbawiono was własności.
Pozbawiono nas no, czegokolwiek, nie? Właścicielem jest Impex Metal plus tam spółka. Tam jest już kilku właścicieli, a myśmy są no, dodatkiem do tych mieszkań i właściciel najchętniej by się nas pozbył, bo żeby odzyskać tereny, bo to są bardzo atrakcyjne tereny przy parku wojewódzkim.
Mhm.
Także...
Dużo ludzi z Polski wyjeżdża. Czy pan namawiałby młodych ludzi, żeby zostali w Polsce, czy wyjechali?
No, przy tych warunkach, jakie panują w Polsce, to niech uciekają jak najszybciej z tej naszej kochanej ojczyzny.
Nie ma co czekać.
Tam, gdzie jest chleb.
Państwo w akcie notarialnym nie istniejecie.
Państwo w akcie notarialnym nie istniejecie. I tu jest największy problem własności mieszkań.
Jeżeli chodzi o skalę, to szacujemy tak skromnie, że w całym województwie śląskim sprzedanych jest od 4 do 5 tysięcy mieszkań, czyli rodzin po prostu, czyli każde jedno mieszkanie należy zwielokrotnić poprzez pomnożenie po 2, 3 osoby, nawet 4 osoby w rodzinie, prawda? Więc skala zagadnienia jest potężna, bo może sięgać nawet kilkudziesięciu tysięcy mieszkańców. W samym tylko jeszcze raz podkreślam, województwie śląskim. No jest to hańba dla rządzących i parlamentarzystów, że dotychczas nie została uchwalona ustawa regulująca tego typu sprawy, żeby zabezpieczyć komfort i przyszłość dla śląskich rodzin.
O co walczą lokatorzy?
O co? Lokatorzy walczą o godność człowieka po prostu, bo tu zostały połamane elementarne zasady sprawiedliwości społecznej i godności człowieka. No bo jak nazwać sprzedawanie człowieka razem z dachówkami, z murami, z cegłami? Jak to nazwać inaczej? Z kominami, które się jeszcze walą w dodatku.
Dobra.
Przecież to jest...
Państwo w akcie notarialnym nie istniejecie.